Hej, i witajcie po raz kolejny w Rogue Legacy. E, tak. Ostatnio zaczęliśmy jako mały barbarzyńca. Będziemy kontynuować przygodę małego barbarzyńcy. Znaczy małego króla barbarzyńców. Aj. E, co teraz jest śmieszne, że teraz wszystko, co powinno być, co wcześniej miałem bez przerwy na karę tego, to teraz już tego nie ma. W sensie, że chodzi mi o wszystkie wyzwania, wszystkie dziury, wszystko ten było robione tak, żeby to karzeł przeszedł. A teraz nawet ani jednego miejsca jeszcze nie spotkałem, co to mogę karłem załatwić. Aj. A żeż ty kurde. E, dobra. Trzeba zejść na dół. Aha. Chrzanić waszą tackę, chrzanić. Dobra. Ej, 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 ej. Teraz muszę się troszkę wrócić, żeby nie było. E, no wcześniej się nie, się nie ruszałeś, a teraz się nagle postanowiłeś poruszyć, ty. Serio, byłem na takim tym, że jednak kula dała radę mnie tknąć. Eee, dziura. Nie. Nie, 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 nie. A, błękitne oko. Bez skakania. No, ale nie mam żadnych dosunięcia, więc nie dam rady tego zrobić bez skakania. Nawet jakbym chodził cały czas po igłach, to i tak by bez skoku bym nie dostał się na ten. Nie, no kurde blade moje wycelowanie. Kurde, tutaj jest droga dla karła oczywiście, nie?
Ale skąd ja mam wiedzieć, że kurde wejście jest w jednym z działek? Dziwne to trochę było. Ej, y, e, dobra. Tu ładnie, tu ładnie. Ej. E. Bym się jeszcze dał zabić, kurde, igłą. Nie fajnie byłoby. No wiedziałem, kurde. Że jak będę chciał go zaatakować, to uderzę go w tak głupi sposób, że sobie jeszcze krzywdę zrobię. No, tu jest las. Tak. Ale jeszcze pójdę zobaczyć, gdzie jest ten. Gdzie jest mój kolejny punkt. I boss. Dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze. Nie. Ty skubańcu. Trochę pieniędzy. Zawsze się przyda. Ja. Tu już nie mam co... Aha, dy, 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 tam. Tędy. <laughs> Taka jest droga do tego. A żeś ty kurde kopani. E, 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 e. Dobra. Oż. No nie, no nie mogę wskoczyć. Myślałem, że go jednym uderzeniem załatwię, a jednak nie. Łożesz ty, co to jest?
Muszę też pamiętać, że tutaj są mimikony. W sumie nie mimikony, tylko mimiki chyba, tak jak oni po prostu się nazywają mimiki. Ale c- wiadomo, o co chodzi. Ściema skrzynia, o. Może też lepiej będzie brzmiało. Ty skubańcu, kurde. Shurikenem i mnie rzuca. O. O. Teraz mogę sobie czytać? Czyli są tylko dwadzieścia cztery. W te. Au. Pamiętniki księcia. Umieraj. Noż kurde blade. Dobra. Ech, muszę trochę bardziej uważać. W szczególności na strzelające w pionie te obrazy i parę innych dodatków. A no. Kurde, nie spojrzałem na mapę i to był mój błąd. Zwykłe, ma zwykłe skrzynie są pokazane na mapie tym znacznikiem. Don't take damage. Uuu, to będzie trudne. Już to widzę. Nie, kurde, za... Muszę chyba cały czas wciskać w, w bok, żeby po prostu jak już sunę, raczej jak już lecę, to nie zatrzymywać się po prostu w powietrzu ani nic ten, bo od razu na pewno trafię na jakiś bok, kurde, ostrza. Boli mnie brak życia, który się robi coraz bardziej brakiem, coraz bliżej się staje brakiem życia.
Nie! Uderzył... Nie! W tym samym momencie, kiedy mnie trafił, ja go ude- chciałem uderzyć. No, żeż ty. No, dużo wiary się umie... się zabija po drodze. Mm, arcymak, królowa, smok. Smoki są na razie do niczego. Ona nie ma żadnego syndromu, więc... Ten. Mm, wezmę sobie to. Kupię. Mm, ciężar. Ja wezmę ciężar pancerza. Dobra. Ona miała jak... Pani mag miała jakiś ten. Pośpie... A, balansu. Jest. Balans. Tylko że tutaj jest złota. Zapakowane. I to jest problem. Na razie jednak wolałbym mieć trochę pieniędzy więcej. Bo jednak o trzy monety więcej złota to jest coś. No oczywiście, kurde. Uch. To było bliskie. E. Myślałem, że mi trafi, a jednak, jednak nie. Jednak byłem troszkę za wysoko. Uch. To było bliskie. Dobra. Ajajaj. Ja to mam kurde szczęście. Zawsze skoczę tak, że po prostu prosto na coś. Noż w duszę kopany. Chciałem powiedzieć, że druga skrzynka pewnie będzie na karła, no ale nie chciałem ubiegać faktów. Ojeju.
A. Dobra. Okej. Pieniądzów trochę zebrałem. Nie. Skubany. W tym momencie, kiedy chciałem go uderzyć, to od razu musiał mnie, kurde, ciapnąć. Tu nic nie ma. Coś na dole jest. W tą? Nie. W tą. Hoppa, hop. Dobra. Ja. Okej. Okej. Aj. O, dobra. Tutaj skrzynki. Tutaj ten. Aj. Nie chciałem się przenosić. Przynajmniej nie teraz. Co to za pokój, kurde, zewsząd strzelają. Oho. Nie ma tak jak mieć szczęście i od razu, kurde, patrzeć sobie temu przeciwnikowi w oczy. Aj. Trzy obrazy. Serio. Czemu nie możecie umrzeć od jednego ataku, co?
Noż ty kopana bestio przebrzydła. No co za śmierdzący wilk, no. Ajajaj. Od kiedy wilki latają? Zdychaj. E, p. Yy. U. W jedną stronę się udała, czy w drugą? Też. Jest dobrze. Tylko pytanie, jak długo? Nie, no kurde. Aj. Tutaj jest droga i u góry jest droga. Tylko pytanie brzmi, czy u góry droga jest... A. U góry droga prowadzi jeszcze wyżej. Te wilki są upierdliwe. Normalnie upierdliwe pierwszej klasy. A, tutaj jest jeszcze skrzynia. Brrr. Aj. I tu się zaczynają problemy. Łe. Uch.
Mm, w tą stronę raczej. Nie ma co ten. Oczywiście jeszcze kurde te działka strzelają, nie? A raczej te naścienne. No szkurdach. Ech, dobra. Okej. To to był kolejny odcinek z e, Rogue Legacy. Ja widzę się z wami w kolejnym. Na razie i cześć.